Cześć, tutaj Leszek. Dużo zmian w polskich przepisach przygotowują nasi ustawodawcy na rok dwa tysiące piętnasty. Nowe mandaty, nowe konsekwencje za jazdę bez prawka, nowe, nowe na przykład stawki za przekroczenia prędkości, które właśnie zawierają się w tym taryfikatorze. I co ciekawe, teraz mają być one wyliczane na podstawie średniej krajowej z gusu i na przykład za jazdę powyżej pięćdziesięciu kilometrów na godzinę z prędkością większą o pięćdziesiąt kilometrów na godzinę zapłacimy, słuchajcie, siedemset dwadzieścia, siedemset trzydzieści złotych, czyli dwadzieścia procent średniego wynagrodzenia, a w terenie zabudowanym czterdzieści procent tej średniej krajowej, czyli tysiąc czterysta sześćdziesiąt. I wszystkie te kwoty będą ruchome, aktualizowane razem z, ze wzrostem bądź też spadkiem średniej krajowej, ale, ale raczej wzrostem, bo w Polsce ta średnia krajowa cały czas rośnie. Co ciekawe, recydywa będzie podrażała, w cudzysłowie podrażała wszystkie mandaty o pięćdziesiąt procent i wtedy za jazdę w terenie zabudowanym z prędkością przekroczoną o pięćdziesiąt kilometrów na godzinę zapłacimy dwa tysiące dwieście złotych, co jest kwotą, która do tej pory była niespotykana w taryfikatorze. I podobnie będzie w przypadku przejazdu na czerwonym świetle. Za przejazd właśnie na tak zwanym późnym żółtym zapłacimy tysiąc czterysta sześćdziesiąt złotych. Dotychczas policja mogła wystawić mandat za maksymalnie, na maksymalnie sześć stów, z tego co pamiętam, i chyba sześć punktów karnych. No co jest kwotą dosyć yy, śmieszną. Jaki jest mój komentarz co do tego nowego taryfikatora? Powiem Wam tak, od dwudziestu lat nie był on zmieniany, a przez dwadzieścia lat yy, nasze zarobki i generalnie wartość pieniądza troszeczkę się zmieniła w Polsce i to pięćset złotych wystawiane kiedyś no nie jest tym samym pięćset złotych, które dzisiaj otrzymujemy na przykład za przekroczenie prędkości o więcej niż pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Więc tutaj się nie ma co oszukiwać. I właśnie odnośnie jeszcze przekroczeń jest projektowana ustawa, która będzie dawała możliwość, a właściwie będzie obligowała wszystkich policjantów do tego, że jeżeli <clears throat> w terenie zabudowanym przekroczymy prędkość o więcej niż pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, wówczas odbiorą nam prawo jazdy na trzy miesiące. I to będzie obligatoryjne. Jeżeli naruszymy ten zakaz, wówczas zostanie on przedłużony o kolejne sześć miesięcy, co łącznie da dziewięć. I tutaj już wchodzimy w temat braku uprawnień, braku prawa jazdy. Temat jest dosyć często spotykany niestety w Polsce z tego względu, że Konsekwencje, jakie grożą za jazdę bez prawa jazdy, są dosyć niskie. Od trzystu do pięciuset złotych, w zależności czy nie posiadamy tylko danej kategorii, czy nie posiadamy prawa jazdy w ogóle. No, więc wielu wychodziło z założenia, że nie opłaca się robić kursu i egzaminu z tego względu, że <clears throat> prawdopodobieństwo złapania kogoś jest bardzo niskie, w związku z czym no po prostu wydawać tam powiedzmy tysiąc pięćset czy, czy dwa tysiące na cały przebieg uzyskania uprawnień jest nieopłacalne, tak? Bo by musieli zostać trzy razy złapani przez policję i trzy razy musieliby nałożyć właśnie taki mandat od tam trzystu do pięciuset złotych i przyznam szczerze, że ta wartość w taryfikatorze wręcz była zachęcająca do tego, żeby nie robić tych uprawnień. Jednakże musimy pamiętać o jednej rzeczy, o której często się nie wspomina, że jazda bez uprawnień równa się konsekwencjom nie tylko tym mandatowym, ale również tym ubezpieczeniowym. Jeżeli dojdzie do jakiegoś zdarzenia drogowego, to my y, odpowiadamy za wszystko z własnej kieszeni, za pośrednictwem tak zwanego regresu ubezpieczeniowego, który będzie wytoczony albo od ubezpieczyciela, y, którego polisę posiadaliśmy, mimo że nie posiadaliśmy uprawnień, albo jeżeli w ogóle nie posiadaliśmy żadnej polisy, wówczas będzie to regres od y, takiej instytucji, co się nazywa y, po prostu Ubezpieczeniowy Fundusz Gwarancyjny, który właśnie od nas będzie, który zastuka do nas o te pieniądze. A te pieniądze mogą być niemałe w sytuacji, kiedy na przykład będziemy uczestniczyli w wypadku z bardzo wartościowym samochodem, w przypadku którego, nie wiem, zderzak kosztuje trzy tysiące, lekką ręką, no może kosztować nawet pięć tysięcy. Klosz kosztuje ileś tam tysięcy, malowanie technologią producenta tego mega drogiego samochodu też będzie drogie i na przykład wyjdzie nam, że lekka stłuczka będzie nas kosztowała powiedzmy trzydzieści tysięcy złotych, a właściwie likwidacja konsekwencji tej stłuczki. Stąd też należy się domyślić, że podobnie będzie w przypadku szkód na osobach. Jeżeli kogoś za sprawą wypadku pozbawimy czasowej zdolności do pracy, a będzie na przykład biznesmenem, wytoczyć nam może pozew cywilny o zwrot utraconych korzyści na skutek tego, że nie pracował przez dany okres czasu. Może być też tak, że jeżeli ktoś trwale zostanie okaleczony, wówczas będziemy mu płacić dożywotnią rentę i to też pójdzie regresem od ubezpieczyciela. Więc z tego względu właśnie wydaje mi się, że to jest dużo bardziej dotkliwa kara niż te pięćset złotych, ale mało osób o tym wie. To oczywiście nie wszystko, co ma się wkrótce zmienić i co jest projektowane i myślę, że już wkrótce nieco więcej na temat właśnie nowych przepisów, które czekają no, praktycznie już w lasce marszałkowskiej, a niektóre zostały już przegłosowane przez Sejm i czekają właściwie na formalność w postaci e, przytaknięcia przez Senat. Dzięki bardzo za dzisiaj.